Siemanko, dziś nagrywamy w naturalnym miejscu w namiocie.
Tak. Dzisiaj mamy polowe warunki, nagrywamy w namiocie. <clears throat> A co nagrywamy? Topps Chrome Premium Trading Cards.
Może być autograf. Tu jest napisane, że może być autograf.
Mhm. Look for rare Autograph Cards.
Ale nie musi. Ale nie musi.
Nie no wiadomo, nigdy nie musi. I skąd może być? Co to jest?
Yy, z Champions League, z, z, z Europy i z konferencji.
I? Mhm. A to co mamy napisane?
Nic.
No coś nie ostrzy nam tutaj. Dobra. Z tyłu wygląda tak. Dobra. Otwieraj.
Dobra, da.
Chyba będzie potrzebny nóż.
E. No, to przerwa.
To chyba ja otworzę. Czekaj. Jest,
Ej, robimy przerwę? Chwilę przerwy było potrzebne.
jest nóż. Dobra. Lecimy z tematem. O, trochę ciemno w tym namiocie. Może tego nie widać na filmie, ale bardzo tutaj widzę. Moment, schowam nóż. Bo już więcej nie będzie potrzebny. Odwijamy.
I najlepsze opening.
I gdzie się otwiera to? Z tej strony, zobacz tu.
Tu. Tak?
Hmm.
Ej, dziwne, nie?
Dziwnie się otwiera z tej strony. I jest taka paczucha. Hmm.
Taka, spójrzcie.
Okej. Taka ładna paczucha, pokaż.
Taka.
Taka ładna paczucha.
E, u.
U, i już została otwarta paczucha. Mm, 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 mm. I co mamy? Papierek na razie wyrzucamy. Później to sprzątamy.
Kasadaj.
Sadei. Poczekaj, wiesz co? Ustawimy się odwrotnie, tak żeby tu słońce się nie odbijało. Moment. Back in the game.
Nie mam.
I co to jest? Uuu, ale tak to nic nie będzie widać znowu. Casadei. To jeszcze raz zmienimy pozycję.
No na pewno jeszcze możemy to kupić.
Dobra, zobaczymy teraz. Dobra, mamy Casadei. Taka srebrna jakby z niebieskim.
Rodrygo.
Ale dawaj mi tutaj. Rodrygo. A coś z tyłu jest napisane? A, to jest jeszcze cały opis. Hmm. Wyostrzy nam to? Wyostrzy.
I co? Jest.
A return of five goals and two assists during the triumphant twenty twenty-three twenty-four UEFA Champions League season shows just how vital Rodrygo is. Później ci to przeczytam, dobra?
Mhm.
Przetłumaczę ci. <clears throat> Dawaj kolejnego.
Dani Olmo.
Uuu, Dani Olmo.
More.
Moore.
Ej!
Hmm?
Karta numerowana.
Karta numerowana?
Rodrygo. Karta numerowana.
Uuu, karta numerowana Rodrygo, ale ona jest ładna. Zobacz, jak się błyszczy.
Wow. To też. Ale to już nie jest numerowana.
Ja nie mogę. A, bo to jest ta jakaś paralel indygo, czy coś takiego, tam gdzieś pisało na tym.
Spójrz.
Ale kartę numerowaną mamy!
Numerowana.
I piona!
Było słychać, słuchajcie? Napiszcie w komentarzu.
<laughs> Napiszcie w komentarzu, czy było słychać.
Rodrygo.
I Rodrygo. A i taka sama karta, tylko że nie numerowana.
Ale teraz nie no. Ale mieliśmy szczęście.
Ale jazz. Zobacz. Ej, mamy numerowaną kartę. Nice. Dobra.
Było warto.
Było warto.
Dani Olmo, ale nie numerowany.
Dani Olmo. Numerowany?
Gdzie?
Nie, nie numerowany. No, już mieliśmy już jednego Olmo. Aha, ale on jest paralelny jakiś ten.
No Rodrygo też mieliśmy, ale ten sam.
A, tak, no tak. No dobra. To jest paralel coś tam, coś tam. Okej.
More,
Mur. A to też, zobacz. Wszystko, mamy dużo takich właśnie podwójnych, nie? W różnych kolorach. No to fajnie, dobra, okej.
Bradley Barcola.
Barcola.
Ładna karta bardzo. Mi się podoba.
Mhm. Mhm.
Ej, ta też jest ładna.
Jak on się nazywa?
Bradley.
Wonderkids? Chyba tak.
Mati coś tam.
Mati coś tam. Ale fajne. Golazo. Mati War... Warhurst? Fajny to to jest ten napis, nie? No, dalej, co mamy?
Pepi.
Pepi.
Griezmann.
Uuu, Griezmann. Lubię Griezmanna. I
Cole. Coś tam.
Collier.
Madsen.
Madsen. Okej. I?
I Alejandro Garnacho.
I Alejandro Garnacho. Nice. Najbardziej jesteśmy zadowoleni z karty numerowanej.
Numerowana.
Rodrygo. Nice.
Ciekawe, czy jest do tego album.
Zobaczymy. Dobra, na razie.
Pa!